Serdecznie i witam Cię serdecznie na kanale F X Max. Standardowo zaczniemy. Daj znać w komentarzu, jaką masz aktualnie pozycję na Bitku. Czy jest to pozycja długa? Dlaczego jest to pozycja długa? Czy jest to pozycja krótka? Czy hodlujesz i nic Cię nie interesuje? Czy na przykład stwierdziłeś, że te spadki były zbyt dotkliwe i skeszowałeś się z pozycji, która trwała już bardzo, bardzo długo. Koniecznie podzielcie się swoją opinią na temat rynku kryptowalut. Zaraz usłyszycie, jak wygląda moja opinia i jak wygląda kwestia tych shortów, które w zasadzie już są zamknięte, a które otwarte były w związku z tą zmianą świecy dziennej w ubiegłym tygodniu. Partnerem kanału jest firma FlyingAtom, to sieć, sieć bitomatów i kantorów kryptowalut oczywiście w całej Polsce. Jeżeli chcecie zobaczyć, gdzie ten kantor Bitomat jest dostępny, no to wbijajcie na flying atom kropka com, firma z solidnym doświadczeniem, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut i partner naszego kanału już od ponad dwóch lat. A my przechodzimy najpierw do ciekawych informacji i do ciekawych newsów. Przeskakujemy sobie i przygotowałem tutaj dwie ważne informacje i dwa, dwa komunikaty, z których po prostu można, można sobie śmiało skorzystać. Pierwsza rzecz to pomimo tego, że na rynku generalnie mieliśmy falę spadkową, to pojawiły się kryptowaluty, które wykazywały inną tendencję i taką inną tendencję wykazywała Solana, czyli ticker Sol, bo tutaj kurs osiągnął nowe A T H, pomimo tego, że Bitcoin był na najniższych, na najniższych poziom, na, na, może na najbardziej wyprzedanym rynkowym momencie od w zasadzie marca dwa tysiące dwudziestego, czyli taki, taki ticker jak para Sol B T C. Tutaj widzimy, że radziła sobie bardzo dobrze. Link do artykułu w opisie. No i tutaj Maciek sygnalizował jeszcze przed tym mega mocnym wybiciem, że jesteśmy na największym, najmocniejszym poziomie wyprzedania od jakiegoś czasu. To wszystko oczywiście na podstawie wskaźników analizy fundamentalnej, analizy technicznej, takich jak chociażby R S I. Więc widać, że czasami te wskaźniki mogą zadziałać. Pytanie oczywiście, kiedy one zadziałają, a kiedy nie zadziałają. To już jest zupełnie inna, zupełnie inna para kaloszy. Forum Finanse wystartowało nowe forum, nowe forum, do którego można się zapisywać. Wstęp jest oczywiście darmowy. Można rozmawiać o rynku kryptowalut, ale nie tylko, bo też o indeksach, o giełdzie. Forum Finanse, link do tego forum znajduje się w opisie. No i jutro o godzinie dwudziestej o surowcach porozmawiamy na webinarze f x mag kropka p l łamane przez webinar. To tyle szybkich ogłoszeń parafialnych, a my przeskakujemy do wykresu Bitcoina, wskakujemy na platformę Xstation, no i patrzymy na przepiękne wzrosty, które, które na sesji dzisiejszej się pojawiły. Ktoś, kto kładł się spać z shortami, z krótkimi, z krótkimi pozycjami, no to mógł obudzić się z delikatnie, w delikatnym szoku, dlatego że to wyciągnięcie, które ma miejsce aktualnie na rynku Bitcoina, ma moc ponad dziesięć procent. Ja tylko odniosę się do analizy z ubiegłego tygodnia. Ta analiza zakładała tutaj ten moment, kiedy analizowaliśmy, ta świeca dzienna z dziewiętnastego kwietnia była zielona. Mówiłem o tym, że jak ona zmieni swój kolor i zaczniemy atakować ten dolny cień świecy z osiemnastego kwietnia, zajmuje pozycję krótką spekulacyjnie. Tą pozycję zająłem, wytrzymałem z tą pozycją. Nie udało się ją zamknąć na jakichś rewelacyjnych poziomach, bo pięćdziesiąt tysięcy czterysta osiemdziesiąt dolarów to nie jest nic nadzwyczajnego. Natomiast tutaj to tylko i wyłącznie teraz pokazuje to zanegowanie ostatniej mocnej świecy spadkowej z dwudziestego piątego kwietnia, czyli tej niedzielnej. Pokazuje, że te sygnały do kupna pojawiły nam się na tyle mocne, że ten scenariusz o głębszej rynkowej korekcie, tej mówiącej o tym, że sobie zejdziemy nawet w okolice trzydziestu tysięcy dolarów, czy nawet tam trzydziestu pięciu tysięcy, najpierw był ten pierwszy poziom, później do trzydziestu tysięcy dolarów, trzeba będzie w czasie delikatnie, delikatnie przesunąć. Najbliższy opór dla bitka to dosyć odległe z aktualnej perspektywy, chociaż w zasadzie biorąc pod uwagę, jaki mamy impet, to to jest oczywiście do zrobienia. To są okolice pięćdziesięciu pięciu do pięćdziesięciu sześciu tysięcy dolarów, czyli ten moment wybijania się w ubiegłym tygodniu z rynkowego klina, czyli mowa, mowa tutaj o tym takim układzie, układzie cenowym. Przestrzeń do wzrostu tutaj jeszcze jest na poziomie około sześciu do siedmiu procent, ale to absolutnie nie możemy mówić o tym, że te wzrosty tutaj się zakończą. Kwestia też jest ważna, jak zamknie się sesja dzisiejsza. Jeżeli zamkniemy się bez w zasadzie górnego cienia, no to będzie to rewelacyjny sygnał do kupna, do tego, że szansa jest na nowe A T H, do tego, że szansa jest na to, że przekroczymy znowu sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt cztery tysiące dolarów, ale mówimy tutaj z perspektywy dwu, trzy, może nawet czterotygodniowej, bo śmiem wątpić w to, że tak jednostajnym ruchem, takim mocnym, dynamicznym uda się to bardzo szybko jeszcze w tym tygodniu osiągnąć, no bo jednak ta odległość jest dosyć sporawa, czyli dwadzieścia jeden procent tutaj przestrzeni do, do wybicia tego lokalnego, lokalnego wierzchołka. Natomiast pytanie oczywiście, czy się nie pojawią sygnały spadkowe w okolicach tych pięćdziesięciu sześciu tysięcy dolarów. Nie ukrywam, że w tych okolicach, jeżeli się sygnał spadkowy pojawi, to musi być jakaś mocna świeca, świeca spadkowa, objęcie bessy czy cokolwiek w, w tym klimacie, no to ten sygnał wtedy zacznie rozgrywać, ale na ten moment do jego pojawienia się daleka, daleka droga. Jak dla osób, które lubią poziomy FIBO, tylko pokażę, że ten pułap nam się ładnie z pięćdziesięcioprocentowym zniesieniem, ten pięćdziesiąt pięć tysięcy osiemset dolarów bardzo ładnie nam się tutaj pokrywa. Natomiast to dla tych, którzy oczywiście z poziomu Fibonacciego korzystają. Piszcie koniecznie, bo widzę, że jak na tyle osób to bardzo mało opinii, a przecież o rynku kryptowalut przyjemnie się rozmawia, więc dawajcie znać w komentarzach, jakie są wasze aktualne pozycje, gdzie chcecie na przykład, czy, czy już z powrotem wskoczyliście do tego rynku, czy czekacie i, i jak to z waszej perspektywy wygląda. Jeszcze sobie zmierzymy tą korektę. Ona wyniosła dwadzieścia siedem i sześć dziesiątych procent. Te wcześniejsze korekty w tych ruchach dwadzieścia sześć i zero osiem, tu mieliśmy trzydzieści dwa, trzydzieści jeden, więc ta korekta na poziomie dwudziestu siedmiu znowu się, znowu się bardzo ładnie, bardzo ładnie komponuje w te, te, te takie naj-, standardowe, najgłębsze korekty, które się nam od roku budują. Tu mógł, mógł nam się pojawić fajny sygnał. Ja nie ukrywam, że, że, że walczyłem z tym, czy tą pozycję zamykać, czy nie. Nie zamknąłem ją ostatecznie na tych, dopiero na tej cofce i w związku z tym, że mieliśmy już piątek i, i czyściłem generalnie pozycję też z Mercatorem i tak dalej. pięćdziesiąt tysięcy pięćset dolarów tu był ważny poziom wsparcia, ale jak gdyby to już było i nie jest aktualne, bo ten poziom został już tyle razy przemielony, że te osoby, które miały tutaj jakiekolwiek zlecenia, to te zlecenia zostały przez rynek zrealizowane. Widzimy, że mamy bardzo mocną świecę. W zasadzie tak mocnego odbicia czy mocnej, mocnej fali. Tutaj mieliśmy ile? czternaście procent, bo z niższego pułapu atakowaliśmy. Tu mieliśmy zdecydowanie mniej, bo tutaj było dziewięć procent, więc ta świeca pod kątem odbicia pokazuje, że trzymamy się tych korekt na bazie dwudziestu sześciu do trzydziestu, do trzydziestu procent i trzeba je traktować bardzo, ale to bardzo poważnie. Najbliższy taki przystanek, te pięćdziesiąt pięć osiemset pięćdziesiąt sześć, tam trzeba będzie zrobić takiego czeka, czyli sprawdzić, co się dzieje pod kątem, pod kątem wykresów. Natomiast tutaj widać, że pomimo tego, jak mocno cena bitcoina nam przez ostatnich kilka miesięcy wzrosła, to cały czas są chętni do tego, żeby swoją pozycję na tym rynku budować. No i zobaczmy jeszcze drugą pod kątem kapitalizacji kryptowalutę. Ethereum w ubiegłym tygodniu dużo osób cieszyło się, że udało się sprzedać na lokalnym wierzchołku. No i teraz pojawia się okazja dla tych, którzy z Ethereum się nie pozbyli. dwa tysiące pięćset dolarów. Widać, że cały rynek kryptowalut nam się dźwiga i o ile dźwiga nam się mocno Bitcoin, o tyle widać, że altcoiny dotknęła zdecydowanie płytsza korekta, a więc w zasadzie większość tych największych altcoinów z top ten, top dwadzieścia moim zdaniem powinna w tym tygodniu zrealizować nowe, solidne, najwyższe poziomy z perspektywy kilku miesięcy, bo niektórym kryptowalutom wiadomo, do tych najwyższych poziomów z dwa tysiące siedemnastego jednak mimo wszystko dużo, ale to dużo brakuje. Ethereum z taką świecą to są absolutnie, absolutnie sygnały, sygnały do kupna. I tak jak, nie wiem, czy pamiętasz, w ubiegłym tygodniu o Ethereum mówiliśmy, że ładniejsze sygnały pojawiają się spadkowe na Bitcoinie niż na Ethereum. Tak cieszę się, że Ethereum się nie pozbywałem i ono w portfelu zostało. Czarek podrzucił Binance Coina, B N B zdecydowanie ciekawie, więc sobie wrzućmy. Tutaj nie mamy, ale nic straconego. Przeskoczmy sobie na TradingView i wrzućmy sobie Binance Coina. Klikamy. Profesjonalny wykres. Już tyle analizujemy, <laughs> że możemy przejść do wykresu profesjonalnego. No i z tej perspektywy, gdy popatrzymy sobie na ten wykres, no to, to jak najbardziej to są, to są fajne sygnały. Tym bardziej, że mamy taki typowy układ zapowiadający kontynuację. Tak naprawdę nawet tego układu chyba nie musi być, skoro przy tak mocnym, e, przy tak mocnej świecy wzrostowej chyba większość z nas zdaje sobie sprawę, że tutaj jest potencjał do tego, żebyśmy obserwowali umocnienie. Dodam tylko, że w przypadku Binance Coina no to wcześniejsze ruchy to też były trójkąty symetryczne i wychodzenie z takich dobrze nam znanych układów technicznych. Historia, jak widać, lubi się powtarzać, więc czemu by i tym razem nie doszło do takiego solidnego umocnienia od tamtego miejsca dwieście siedemdziesiąt pięć, więc praktycznie zrobiliśmy sto procent i myślę, że to jest jak najbardziej do zrobienia. Dash. Dash nie wygląda, no to jest ten przykład alta, który tak ładnie się nam nie wybił, w, chociaż i tak trzeba powiedzieć, że on się wybił. To jest, to jest na pewno sytuacja pozytywna i to, że wytrzymało, wytrzymał poziom wsparcia, czyli mowa tutaj o tych okolicach dwustu czterdziestu do dwustu trzydziestu pięciu dolców. Gdybyśmy przełamali ten poziom, no to tutaj może się zrobić, zrobić problematycznie. Natomiast na ten moment, podobnie jak cały rynek krypto, mamy mocną falę zakupową i trudno uwierzyć w to, żeby jutrzejsza sesja, czy ten tydzień cały został wykręcony do góry nogami i ostatecznie, żeby ten tydzień zamknął się, zamknął się na mocnych spadkach. Moim zdaniem jest to scenariusz bardzo mało prawdopodobny, no ale niestety tutaj nie jesteśmy w stanie powiedzieć kategorycznie, że coś jest możliwe albo coś jest niemożliwe do zrealizowania. Zobaczymy sobie jeszcze tylko Litecoina, potem dalej tu mamy tak mocne korelacje, że w zasadzie można sobie tą całą analizę Bitcoina przerzucić na analizę poszczególnych altów. Litecoin zachowuje się dosyć dobrze. Na nowe A T H w przypadku Litecoina w tym tygodniu bym nie liczył. Może w perspektywie kwartału, gdy sentymenty na rynku Bitcoina nam się nie zmienią, natomiast mamy ładnie obroniony poziom i ten poziom sobie warto zapisać, bo gdybyśmy przeszli dołem te cienie dwieście dziesięć, dwieście pięć dolarów, no to moim zdaniem tu jest potencjał na odwrócenie tej tendencji, tej tendencji wzrostowej i, i moim zdaniem, i moim zdaniem nie ma sensu trzymania Litecoina, gdybyśmy zeszli poniżej tego poziomu. I takim poziomem też, tak jak w przypadku Bitcoina sobie narysowaliśmy mniej więcej połowę, połowę tego, tego ruchu spadkowego jako taki poziom docelowy, taki minimalny docelowy tej aktualnej fali. Tak widzimy, że w okolicach dwustu sześćdziesięciu dolarów w przypadku Litecoina pojawiały się dosyć solidne turbulencje i, i tutaj takiej rynkowej niepewności możemy się spodziewać dosyć, dosyć solidnej, dlatego nie do końca dobrze jest wyciągać wnioski na podstawie samego Litecoina, jeżeli dobijemy do okolic dwustu sześćdziesięciu dolarów, a lepiej spoglądać i zerkać na sentyment na Bitcoinie.
bo tam mimo wszystko zdecydowanie częściej Bitcoin chodzi jak po sznurku, jeżeli chodzi o analizę techniczną, a Litecoin tutaj lubi płatać figle tymi bardzo wysokimi dolnymi i górnymi cieniami. Podzielcie się i pamiętajcie, że ja też sobie zerkam po live'ie na to, jak wyglądają wasze komentarze i opinie na temat rynku Bitcoina, więc nawet jeżeli nie wziąłeś udziału w live'ie, tylko słuchasz tego nagrania już po, no to podziel się swoją opinią na rynku kryptowalut, jak to wygląda. Ja wam życzę wyśmienitego tygodnia, wyśmienitej zmienności i bez takiego falowania, tylko ruchu jednostajnego, bo to jest oczywiście ruch, na którym zarabia się zdecydowanie najlepiej i najłatwiej. Udanych inwestycji, a my słyszymy się jeszcze o godzinie dziewiątej, dziewiątej piętnaście. Natomiast to, że macie tak nie chcecie za bardzo komentować, to znaczy, że przeszliśmy trudny okres <laughs> i, i ciężkie sesje za nami, więc spokojnie trzeba tą pewność siebie na nowo na rynkach zbudować. Magazyn Inwestor wygląda w ten sposób, salony prasowe Empik i również strona f x mag kropka p l łamane przez sklep. Tam możecie ten magazyn dostać. Jeszcze raz udanych inwestycji i do usłyszenia za tydzień na analizie rynku kryptowalut.
Partnerem kanału jest grupa FlyingAtom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.